Seryjny B R Z z turbokitem H K S A. Takie wyniki. Zestaw został zamontowany i zestrojony u nas. Oczywiście to są to zestawy w tym setupie, które wymagają większych wtryskiwaczy, no i nie są dedykowane do silników stricte seryjnych. Tutaj jest to zamontowane w silniku stricte seryjnym. No i mamy, mamy naszą ściągę H K S Turbo Kit V trzy w, w przełomowym silniku na wtryskach siedemset z map sensorem Omni na paliwie dziewięć osiem. Wydech jest jeden kat seryjny, reszta jest, reszta jest, kolektor jest wiadomo inny, catback też jest inny. Co, z czym się spotkaliśmy, to z bardzo dużym boost creepem, więc trzeba było przerobić turbinę troszeczkę. I z tym, że od razu, że nawet przy zero przecinek siedemdziesiąt pięć bara, który się pojawia, bo tu jest bardzo sztywny siłownik, i z, z którym mieliśmy sobie poradzić. Tu jest H K S siłownik, no i on został, tak? No, natomiast przy zero przecinek siedemdziesiąt pięć bara już przepływka jest wymaksowana, co wymaga użycia custom maps różnych naszych. No i tak tu jest boost control, też jest wpleciony. Widać tutaj elektrozawór schowany, wężyki. I tak to wygląda. Tu jest zero dwa, zero trzy, zero cztery, zero pięć, zero sześć. Na samej górze zero siedemdziesiąt pięć bara. I to nam daje taką krzywą. No ja się bardzo boję tych silników, szczególnie że tutaj przy zero sześć bara stara skrzynia biegów poleciała na czwartym biegu. Wałek sprzęgłowy się ukręcił. A te skrzynie biegów spokojnie wyciągniemy wyższy moment, jeśli łagodnie wchodzi. No, na drugiej skrzyni biegów na razie bez żadnych problemów, ale widać jak gładko narasta moment obrotowy na czwartym biegu. Jesteśmy w stanie wydusić nawet trzysta sześćdziesiąt koni z niego, ale troszeczkę zbastowałem tą górę i moment obrotowy w tym do pięciu tysięcy, no staram się trzymać poniżej trzystu niutonometrów, tak? Później on delikatnie rośnie, bo nie jesteśmy w stanie wyhamować do ładowania. Hmm, trzeba by dalej przerabiać muszle, ale to nie ma sensu, dlatego że stracimy strasznie dołu. Także to jest jakby najbardziej optymalnie teraz Ustawione i jeśli macie taki zestaw, chcecie go zestroić, to nie myślcie, że zajmie to pół dnia czy jeden, jeden dzień i wymaga troszeczkę wiedzy, troszeczkę doświadczenia, no i spokoju, żeby, żeby to wszystko zestroić.